Nie! Dzisiaj zmierzą się ze sobą studenci i młodzi dorośli. Studenci, pomachajcie.
To ja.
Młodzi dorośli, pomachajcie. Machaj, machaj. Będziecie odgadywać piosenki, które w tym roku kończą
15.
20. 10 lat.
Okej.
Okej, to jest...
Ej, to jest 2013 rok.
Tak.
Jezus Maria.
To jest a lot of crazy stuff.
Tak, chyba słuchałam.
Lepiej niż 18 ostatnio.
Tam jest dużo.
Challenge podzielony jest na 4 rundy. 3 pierwsze rundy odbywają się w parach. Student kontra młody dorosły. Usłyszycie po 3 fragmenty 25 piosenek. Kto ma włączony telefon?
No. Po raz pierwszy od 3 lat mojego bycia tutaj to się wydarzyło.
On za każdym razem to mówi.
Usłyszycie po 3 fragmenty 25 piosenek. Waszym zadaniem jest rozpoznanie tytułu oraz wykonawcy. Jeśli utwór wykonuje kilku wykonawców, wystarczy podać jednego z nich. Jeśli rozpoznacie piosenki, naciskacie przycisk. Macie 5 sekund na odpowiedź. Pierwszy fragment wart jest 5 punktów, drugi fragment wart jest 3 punkty, trzeci fragment wart jest 1 punkt. Jeśli wasza odpowiedź będzie błędna, prawo głosu przechodzi na drugą osobę. Po usłyszeniu każdego fragmentu macie jedno prawo głosu, wracacie do kolejnego fragmentu. Wygrywa drużyna z największą liczbą punktów.
Yeah.
Ale cię wolałam, przepraszam.
Nie luz.
Kurde!
Ja, na 100% ja. Bo ona mnie
Tak, walnęłam cię w rękę.
Ja jak powiem źle po angielsku, to mi wybaczysz? Blurred Lines i to jest tam Pharrell Williams i potrzebujesz kogoś jeszcze, czy nie?
Nie, wystarczy mi on.
Nice.
5 punktów!
No.
A i chciałam powiedzieć, że to już ostatni guzik mi został, bo...
O!
A, to sorry.
Dobrze, to my nie będziemy naciskać.
Jezu, przepraszam, znowu to zrobiłem. Ale podniesiłem się, bo znowu z Bartkiem nie jestem w odcinku, to mam szansę na wygranie. Pożyczony, Red Lips?
Nie.
Kuźwa. A ty wiesz? Bo ja wiem.
nie, Pierwszy raz w życiu na uszy słyszę.
Umówiłeś się z nią.
Na komedii. Nie znasz tego?
Absolutnie nie. Ja nie słucham polskiej muzyki niestety.
No dobra, no to nie wiem, Sylwia Grzeszczak, Pożyczony.
3
punkty!
Yes!
Lecz ona dobrze wie, że to zły zwyczaj pożyczać.
Jeden krótki dzień. No.
Na pewno byś go.
3 punkty.
No nie wiem, że to pożyczone.
Przepraszam. Na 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 na, Sam Smith.
Nie.
Nie, o Jezu, ale się pomyli. Nie, ale już wiem. Mogę się poprawić? Ja to... Nie, kurde.
Paulina.
Nie mam tego pojęcia, to brzmi trochę... W sensie to brzmi trochę jak wstęp do Harry'ego Pottera na harfie w innej tonacji z przesuniętym rozliczeniem.
Naughty Boy, Sam Smith, La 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 la, a nie na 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 na.
No dobra, słyszałam, ale w życiu bym nie wiedziała.
O, Kocham tę piosenkę.
nie! Ja też!
Chcę powiedzieć, że ostatnio wyszła wersja 2023 spowolniona, jest to OneRepublic, jest to Counting Stars.
Możesz się ze mnie nie śmiać, Pieśka? Nawet słyszałam to na żywo. Nawet w tym roku! W sensie w 2013.
Co ty? Kuźwa.
Let it go, Kraina Lodu, nie mam pojęcia.
LemON, napraw. Nie.
Czy dasz radę kochać, mimo że ja...
Ale jakby, wiesz.
No ja wiem.
<laughs> No hard feelings.
No to numer 1.
Co?
A i chciałam powiedzieć, że to już ostatni guzik mi został.
To jest jedyna rzecz, której miałeś nie zrobić, będąc tutaj.
Ja, ale sobie teraz
Rozwaliłeś?
Nie, trochę jest pęknięty, ale nie wiem, czy przeze mnie. Ale nie rozpadł się.
Nie,
ale Miley Cyrus Wrecking Ball. Przepraszam. Czekaj. Działa. Działa. Już będę delikatniej, przepraszam. Co?
Klikałeś przycisk.
Co? Przecież odpowiedziałem! Miley Cyrus Wrecking Ball. Odpowie? Podniósł przycisk i co? Myślisz, że już? Trochę brzmi jak Best of Both Worlds z Hannah Montana, ale nie.
Trochę tak.
Snap Out of It, Arctic Monkeys?
3 punkty!
Dobra, nie wyjdę z tym z zero, jestem już zadowolony.
Nie powiem, jak masz kochać mnie. No, z tego, że znam, przepraszam.
To to?
Nie, to jest nie powiem, jak masz kochać mnie. Chcę, żebyś zaskakiwał mnie.
A, nie wiem,
Kto to śpiewał? Boże. Nie powiem jak Honorata Skarbek.
5 punktów.
Wiedziałem. Przepraszam, Honorata Honey Skarbek. Czy tak ona była?
Nie powiem jak masz kochać mnie, lecz chcę to czuć, być pewna, że wiem.
Michał, jak się bawisz?
Nie wiem.
Przepraszam za tę długą przerwę.
Nie, spoko.
Michał, czy kojarzysz Honoratę Honey Skarbek?
Nie. Pam, pam.
The fuck?
Pam, pam.
A, wiem, co to jest, ale nie mam pojęcia, kto to śpiewa.
Ja też nie. A to jeden z tych typów właśnie. La la, na na.
Na la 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 na na na. Znam.
Się to może, o, jakaś Rita Ora może? Albo Need Me, albo Want Me.
Tell me that you need me.
No, oba zaśpiewałam w tym refrenie, więc ja się zastanawiam, który. No dobra, Rita Ora, Need Me?
Need chyba.
Tutaj mamy Waiting All Night, to jest tytuł. I've been waiting all night. I
A.
Sorry. Rudimental i tutaj śpiewa Ela.
No.
Teraz, a no tak!
No, kurczę, ja głupi! Przepraszam.
A, ostatnią. Oj, teraz jeszcze stół popsuję!
To jest Pink, na pewno tam jest.
A faktycznie, no.
Give me a reason.
O, nie.
Zaliczamy.
A.
Just give me a reason. Just give me a reason.
I teraz.
Teraz wchodzisz ty przede wszystkim w kadr.
Na ostatnim fragmencie będzie twoja głowa tylko.
Dobra, ja to ratuję. Poczekaj. To jest Despacito?
Kto?
Luis Fonsi?
Nie.
Czyli to nie, to jest Luis Fonsi zrobił Despacito chyba.
Bo to,
Na pewno.
Czyli to nie ta piosenka. Na pewno?
A to nie ta piosenka, tak. A to nie jest ta piosenka. Na pewno Luis Fonsi, tak, no.
No pewnie to nie ta piosenka, no.
W rutynie ginie nadzieja.
To nie jest ta piosenka.
Chciałem tak bardzo wiedzieć, co to jest.
Ja też.
Ale mówiliście.
Na pewno nie Despacito.
Nie, to nie jest Despacito.
No ale nie wiem.
No to są jakieś takie ala wilki, kombi, kombi.
Tak, no. Tytuł zaraz będzie.
Jeszcze wierzę, wierzę w lepszych nas.
Jaki sens to ma?
To może, ja myślę, że to może być jakieś kombi, słuchaj, dawaj.
Nie, chyba nie. Mi się wydaje, że to jest.
Just Believe, piosenka.
A ci co mają, a ci co cugowscy, to co oni mają? Jaki oni mają zespół? Bracia?
No.
Dobra, dobra. Nie no, nie.
Zostawiamy to.
Tak.
Tytuł Wierzę w lepszy świat i są to Bracia.
Ale to nie są ci bracia, tylko są jacyś inni bracia.
Inni bracia?
To są ci bracia?
Oni mają bracia! O!
All of Me, John Legend.
'Cause all of me loves all of you.
Wait till you're...
Może to jak po japońsku coś, nie?
Ale znamy to na pewno. Nie, to było po angielsku.
Znaczy, nie, no na pewno, ale tak brzmiało. <laughs> Ale nie znamy.
Nie wiem, znaczy znamy to na pewno, ale nie wiemy, co to jest.
Patrz, no.
100 jewels between teeth.
Nie znamy tego.
Kojarzymy wokalistkę na pewno.
Kojarzy on. <laughs> Bo ja ja nie.
Dobra, trzeci fragment chyba, bo to...
And you know we're on each other's team.
Jak słyszymy, kto to jest, to będziemy mieli takie... A, powiesz nam?
Tytuł Team jest to LORDE.
A.
Ja bardziej etap bracia.
To był jednak, no dobra.
Coś.
LORDE. Okej.
A!
LORDE.
No tak, to znam.
LORDE.
Znam, ona tam śpiewa, tak.
Jeszcze jakieś coś śpiewa.
Coś takiego bardzo znanego.
Royals.
Royals, o, no dokładnie.
You can call me Queen Bee.
Wow.
Ej, mamy jakąś ciężką kategorię chyba.
Wow.
Może to był taki ciężki rocznik po prostu.
Może 2013, no.
Tak, ciężki rocznik pod względem muzycznym. No dobra, ale ostatnie będzie proste.
tego samego. Czekaj, Tak, no ale to jeszcze ten, no.
A to, przepraszam. No ja nie wiem, co to.
Nie poddaliśmy jeszcze tego.
Nawet teraz nie pamiętam, co leciało.
Czuję, że donikąd mknę.
Co? To jest pewnie jakaś taka ta. Jak ta, co z jakimś takim liberem nagrywała.
No pewnie właśnie.
Takie klimaty to są, nie?
Tak, coś takiego, no. Że on tam rapsy, a ona tam wjeżdża nagle.
Jak ona się nazywa? A z kim, z kim?
Tańczą
Dobra! No dobra, wiem, że to jest Ewa Farna, bo i tak <laughs> jakby no jeszcze. <laughs> Ale tytuł?
Bez libera to jest raczej.
Tańczą nagle w krąg. Nie uciec stąd!
A ja płaczę.
No!
No.
O, to jest to słowo.
A propos ucieczki, takiej, że tak powiem, nagłej, ważnej, żeby...
Nie, to nie jest tytuł
To nie jest to?
Nie, to nie jest ewakuacja.
To nie jest to.
Nie. To jest kołacze! <laughs> Takiego! Jakby wiecie, o co chodzi.
Wiecie, o co chodzi.
Kartacze! Wiesz, o co chodzi? No, jakby schemat piosenki, no.
Tak, wiem, o co to chodzi, tak.
Ewa Farna kartacze.
Jest to Ewa Farna, gratulacje. Znak.
Byłaś blisko! Byłaś blisko, naprawdę!
So close. A jakie jest to słowo właśnie, co tam jest? Nie chcę.
Majacze.
Majacze!
Mariachi!
Mariachi!
Kurde. A przyszło z opóźnieniem trochę, nie? Odbiło się na
One Way or Another i New Directions. Nie! Nie! Ale to nie oni?
Czy teraz prawo głosu przychodzi
I oni byli New Directions.
Co?
Gówno!
Nie słyszę, co?
I oni byli New Direction.
No nie! Co? Boże! Ej, ale ja nawet nie wiem, jak oni się nazywają.
No żartujesz chyba, no. Ja mogę oddać rzeczy?
Co?
One Way or Another, One Direction.
Boże, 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 no nie.
Ja nie mogę siedzieć po prawej stronie, na tym polega mój problem, jestem praworęczna! Zawsze siedzę po lewej!
A ja jestem leworęczny.
Ja nie mogę reagować wtedy.
Ale korzystam z prawej.
Co?
No korzystam z prawej, jestem leworęczny, bliższej.
Nie, Kuba, ty powinieneś siedzieć tutaj i leworęczny robić automatycznie tak, a ja siedzę tutaj i robię automatycznie tak, rozumiesz?
Ale to
Ja nie mogę tą ręką, a robię tą ręką i nie robię w ogóle.
Dobra. Okej, co się wydarzyło? Daft Punk, Pharrell Williams, Get Lucky.
She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun.
Ej, no, dawaj.
Bałkanica piersi.
No. Będzie zabawa.
New Direction.
Zanim to zaczęło jakiekolwiek nutki tam w moim, dochodzić tam do moich neuronów, to już było po pierwszym fragmencie, więc wiesz.
Już będę delikatniej, przepraszam. Przepraszam. Nie popsułem.
Zbliżenie! Zbliżenie!
Prawo głosu przychodzi na pyśkę.
Nieprawda, no.
30 punktów dla nas.
Ja ci to skleję.
5.
Nie, a przepraszam! Czekaj, czekaj! Bo to jest ten. Justin Timberlake, Mirror. Przepraszam. Bo tory były krzywe i szyny też były krzywe, no.
Trudne. Ja potrzebuję drugiego fragmentu.
Ja też.
Przynosi nowe historie.
To jest jakiś, ty to znasz takie rzeczy.
Tego chyba nie znam.
Zapamiętaj, jutra nie będzie.
Na pewno znasz to.
Jutra nie będzie Ewelina Lisowska?
Jeden punkt.
Poznałem tylko po głosie, a tytuł był w trzecim fragmencie.
Jedyne nasze punkty wygrałem dzisiaj. Chciałem przypomnieć, że nasze jedyne dzisiaj 3 punkty były dzięki mnie, więc jeszcze możemy, te liczby mogą wzrosnąć. Te liczby jeszcze mogą wzrosnąć.
Dawid Podsiadło, Nieznajomy.
Ściany się burzą, szyby
No, nie wzrosną te liczby. <laughs> Nie znam tego nawet.
Serio?
To jest...
Z 2013 roku.
Tak właśnie tak, o to chciałem zapytać i potem zdałem sobie sprawę, że nie potrzebuję o to pytać.
Miśka, walcz.
Luz. Ja to obronię.
Luz!
A, dobra, znam to, ale no nie, jeszcze nie. No, nie, nie powiem ci teraz, ale znam to.
No dobra, jak nie, to nie.
I take a deep breath every time I pass your door.
No.
Mhm. Ściernisko, tak, to jest to, nie?
Fajni są goście.
Spróbuję, ale... Dobra. I need your love, to jest to. Chyba to jest tytuł, I need your love. Bebe Rexha.
Też mi się wydaje, że to nie to.
Ale to jest ta piosenka.
Ta Piosenka?
chyba. Ale, a czy nie wiem, I need your love, ale Bebe no chyba nie.
I need your love, I need your time.
Naprawdę to ta piosenka.
No, wow! Nie wiem, strzelę kogoś. Bracia. New Direction.
Nie no.
Może w DJ-a chociaż strzel.
No.
Co? DJ-a? David Guetta, I Need Your Love? Jest coś takiego?
Nie.
No to I Need Your Love będę strzelał, ale jakiś, nie wiem, inny DJ Snake.
Nie.
Nie. Nie wiem.
Ellie Goulding.
No.
I Need Your Love.
A który DJ?
Calvin Harris.
No oni się wtedy spotykali.
O kurde, dobra, teraz jak mi powiedziałaś, to wiem. No dobra.
Kojarzysz Calvina?
Znaczy co?
Kleina.
Pierwszy raz moje uszy słyszą to w ogóle w życiu.
Mogę ja za 5 iść, no.
Jakaś kołysanka.
Idź i nie daj się złamać.
Jo, to jest pewnie jakiś ten, Mezo. No bo nie wiem, no co
Ja nie wiem, ja z polskich takich to ci mogę powiedzieć Sakrum.
Sakrum. No to, a to nie był jakiś ten podobny ziomek?
Dzięki.
No pewnie jeszcze featuring jakiejś kobiety.
Nie trzymam się twoich rąk.
Strzelaj w jakąś kobietę, no.
Słynne zdania! Słynne ostatnie zdania!
Drodzy widzowie, dziękujemy za te ostatnie 5 lat.
Co to był? Mezo i Sylwia Grzeszczak.
Liber Natalia Schroeder. Nie
Naprawdę? To mówiłem już o tym dzisiaj, Boże!
Candy Shop. Nie no, nie to, ale...
Nie, absolutnie. Dawaj drugi.
You can be amazing.
Dopełniło się dzieło, super!
Dobrze, że to nie byłem ja!
Fajnie.
A też chciałem już uderzać! Do końca odcinka dojedziemy, wiem jeszcze, że dwie piosenki.
Nic nie widziałam.
Powiedz co, a ja naprawię guzik. Ale też wiem.
To jest Katy Perry i to jest Roar.
To jest piosenka z Glee, której nie pamiętam tytułu.
Żartujesz sobie chyba.
You could be.
To jest to, co powiedziałam.
Nie, to nie jest Katy Perry. To jest to inne.
Ale faktycznie te piosenki bardzo do siebie.
One są W cholerę podobne. Nie znam tytułu ani wykonawcy, ale
Dobrze, poczekaj, poczekaj. Nie będę uderzać, ładnie dotknę.
Wow.
You say what you wanna say and let the words fall out.
To jest Brave. A ty wiesz, co śpiewa?
Nie mam pojęcia.
Ja też tylko Zatrzymam się na etapie Glee.
Glee.
Osoba, która napisała pewien musical, to śpiewa.
Sara Bareilles! O, nie mam wstydu, dziękuję.
Gratuluję. Ten jeden punkt, macie 4.
Dziękuję. Dziękuję.
Delikatnie nacisnąłem. Zatrzymałem rękę tylko
Ale jak szybko!
No.
Nigdy nie widziałam.
Lady Gaga.
Jesteś ze mną w drużynie.
Aplauz? Chciałem dla żartu to zrobić.
Uwaga, czas na ostatnią piosenkę dzisiejszego odcinka.
Dawaj.
Dominika.
Bruno Mars, When I Was Your Man.
I should have bought you flowers.
Odbiliśmy się na ostatnim tym.
Brawo, Pysiu.
Ja myślę, że Ania na szybkości znalazła najprostszą piosenkę.
Złapała nasz Spotify po prostu i
Pierwsza, która była.
Dzisiejszy odcinek wygrywają studenci!
Jej! Ten transfer nam nie służy, Pysiu.
Tak.
Znaczy,
Kiedyś bym wygrała.
Będąc w studentach.
Już nie te lata po prostu. Już mózg nie ten.
Kości nie te same.
Bardzo dziękuję następującym patronom za wsparcie. Sławek Waloszek, Marta Kaczmarek, Robert Marszałek, Klaudia Obacz, Tomasz Mak, Zuza Kania, Paweł Szymański, Walerian Walerian, Dorota Truskolaska-Alibert, Piotr Wernicki, Maksymilian Leśniewski, Natalia Gacia.
Ty dobijasz do 4 i potem dwie piątki.
Ale rozwaliliśmy normalnie.
Do.
Czyli ogólnie najwięcej zdobył Michał, bo zdobył 8, Skowro
Tak, tak.
Nie ma za co, nie ma za co.
1 i Pyśka 5.
Fajnie, fajnie. I ty te 5 zdobyłaś teraz dopiero?
Ej, dobra robota. I wiecie co? I
No,
Tak.
was tam.
Wow.
Was tam to...
Was tam.
Was
No.
Weź to tam.
Prawdziwi <laughs> zwycięzcy
Tak.
Tak.
dzisiejszego odcinka.
Dokładnie, tak jak się pamięta negatywne komentarze, jak się pamięta negatywne komentarze, tak się pamięta właśnie najmniejszą ilość punktów, a nie największą.
No, braci się nie traci. Takie momenty jak też pamiętam do końca swojego życia.
Prawda.
No.
Czyli zero. Wiele ich było, wiele ich będzie, <laughs> wszystkich pamiętamy.
Pamiętam każde zero, notuję sobie.
Każdy
Cały skoroszek po prostu.
Wracam ze studia i mówię, super, dzisiaj kolejne zero, dopisuję do listy swoich
Super.
Tego chciałam, na to liczyłam.
osiągnięć.